W pierwszym półroczu obserwujemy znaczący wzrost obrotów. Gdyby nie obligo, mógłbym powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, bo to około 3% gazu handlowanego w Polsce przechodzi przez parkiet giełdowy. To w porównaniu do innych rynków byłby powód do zadowolenia. Obligo, czyli obowiązek sprzedaży gazu przez towarową giełdę energii, a jest ono nałożone na te podmioty, które wprowadzają gaz do krajowego systemu gazowego. Dzisiaj w praktyce jest realizowane, czy jest nałożone tylko na jeden podmiot, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Również po tym, jakie wnioski o członkostwo wpływają do towarowej giełdy energii, że uczestników rynków jest coraz więcej. Jeżeli jest ich już ponad 20 graczy na rynku, którzy radzą sobie z dokonywaniem transakcji mimo trwania umów długoterminowych, no to jest powód do tego, aby mieć nadzieję, że te wolumeny będą wzrastały. Co do ceny, oczywiście dzisiaj to jest pewien paradoks, bo na naszym rynku funkcjonują, można powiedzieć, co najmniej trzy ceny. Gdzieś tam w pamięci, choć jej dokładnie nie znamy, jest cena umowy długoterminowej z Gazpromem, są taryfy, no i wreszcie jest cena giełdowa. Trzy ceny, jeden rynek. To na pewno przeszkadza w handlu i w dynamicznym rozwoju tego rynku, ale musimy sobie z tym poradzić. Ja mam nadzieję, że prezes Urzędu Regulacji Energetyki po konsultacjach z rynkiem podejmie decyzję o uwolnieniu tej części hurtowej z taryfowania. A cena na giełdzie podąża za rynkami europejskimi, czyli przy 3% wolumenie obrotu cena reaguje tak, jak reagują inne rynki europejskie, co jest chyba najlepszą wiadomością z tych, o których mówiłem do tej pory.